Cześć, w dzisiejszym odcinku test Samsunga Galaxy S dziesięć E. Jakiś czas temu zapanowała moda na wersję light topowych smartfonów, choć tak naprawdę większość z nich z flagowcami wspólne miała przede wszystkim nazewnictwo. Inaczej jest w przypadku nieco odchudzonych, ale ciągle supermocnych modeli z pojedynczą literką albo bez dopisku plus czy pro w nazwie. Właśnie takim smartfonem jest Galaxy S dziesięć E. Odpowiedział na Huawei Mate dwadzieścia, P trzydzieści, iPhone'a R i atakiem wyprzedzającym iPhone'a jedenaście. I tak zdaję sobie sprawę z tego, że telefon spędził bardzo dużo czasu na mojej niesławnej półce wstydu, ale wracam do niego, bo całkiem możliwe, że właśnie teraz jest najbardziej atrakcyjnym smartfonowym wyborem. Do tego czemu będę wracał w trakcie trwania tego testu, na razie zajmiemy się pierwszym powodem, to jest designem. Nie ukrywam, S dziesięć E podoba mi się szalenie. Nie tylko dlatego, że w tym żółtym wariancie wydaje mi się jakiś taki wesoły, ale także dlatego, że w zasadzie wszystko gra tu dokładnie tak jak powinno. Złota aluminiowa ramka świetnie komplementuje błyszczące, zagięte co nieco z obu stron na krawędziach szkło Gorilla pięć. Ramki ekranu nie są najmniejsze na rynku, ale naprawdę niewielkie i w większej części symetryczne, a kompaktowy rozmiar dodaje plus dziesięć do wygody obsługi. Smartfon jest też wodoodporny i ma centralnie schludnie ułożoną obudowę aparatów. Doprawdy przedziwne, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku doczekaliśmy czasów, w których trzeba zwracać uwagę na to, że aparaty nie powinny szpecić urządzenia. Ze wszystkich tych cech do mnie na pewno najbardziej trafia wspomniana przed chwilą poręczność. S dziesięć E wyróżnia się na tle w zasadzie wszystkich znacznie większych konkurentów. Nawet zapowiedziana na targach I F A Xperia pięć jest zauważalnie wyższa. Nie ma problemu z obsługiwaniem go jedną ręką, nigdy nie miałem wrażenia, że może się z niej wyślizgnąć albo że nie mieści mi się w dłoni. Doprawdy świetne to uczucie i coś, co po stokroć doceniam. Oczywiście jednak konstrukcja ma też cechy, do których można się przyczepić. Aparaty delikatnie odstają, podbródek jest większy niż pozostałe ramki, a dziura w ekranie może niektórym osobom wadzić. Ja się do niej przyzwyczaiłem dość szybko i na pewno wolę ją od iPhone'owego notcha, ale zrozumiem, jeśli ktoś powie, że to rzecz brzydka. Za najbardziej niefortunne uznaję jednak umiejscowienie przycisku włączania-wyłączania. Jest za wysoko i trzeba nauczyć się jego położenia. Tym bardziej, że ze względu na wbudowany węczytnik linii papilarnych jest płaski. Sami ocencie, czy dla Was to są poważne niedoróbki. Na moją całościową ocenę zewnętrza S dziesięć E wpływają nieznacznie. Uważam, że telefon pod względem konstrukcyjnym jest udany. Ekran urządzenia jest ciekawy nie tylko ze względu na to, że jest dziurawy, ale także ze względu na to, że to pierwszy od dłuższego czasu zupełnie płaski wyświetlacz w Samsunga z serii Galaxy S. Ma pięć i osiem dziesiątych cala, proporcje dziewiętnaście na dziewięć i rozdzielczość Full H D plus tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt. Ostrość przy gęstości na poziomie czterystu trzydziestu ośmiu pikseli na cal jest świetna. Matrycę wykonano w technologii AMOLED i to jest jej najnowsza generacja. Samsung nazywa ją Dynamic. Ma wsparcie dla H D R dziesięć plus, maksymalną jasność w automacie na poziomie ponad ośmiuset nitów, perfekcyjne czernie, piękne kolory i znakomite kąty widzenia. Na duży plus zaliczam także możliwość dopasowania jaskrawości barw i balansu bieli. Podoba mi się tryb nocny zmieniający tła w menu na ciemne, przydatny może być też filtr niebieskiego światła. Co ciekawe, mimo płaskiej matrycy Samsung pozostawił panele boczne, czyli wyciągane z boku belki z różnymi zestawami skrótów oraz podświetlanie krawędziowe, sygnalizujące efektownie o nadchodzących zdarzeniach. Nie ma diody powiadomień, ale jest Always on Display. Samsung pozwala je skonfigurować na mnóstwo sposobów. Jeśli ktoś ma ochotę, można je sobie przejrzeć.
i dopasować do własnych potrzeb. Ja tu zajrzałem, bo funkcja domyślnie wcale nie jest taka always. Trzeba puknąć ekran, aby ją wywołać, więc zmieniłem to tak, co by była wyświetlana zawsze. W kwestii dziury w ekranie zaś, ona w pewnym, na szczęście nie tak dużym stopniu jak nocze, ogranicza funkcjonalność. Gdyby komuś to przeszkadzało, da się wyłączyć z użycia górną część wyświetlacza i ją zamaskować. Ale cóż, powiedziałbym, że przez wzgląd na powstającą wtedy niesymetryczność wygląda to słabo. Gdybyście z kolei natrafili na program, który domyślnie deaktywuje tę przestrzeń i nie wykorzystuje całej powierzchni matrycy, polecam wymusić jego dopasowanie w opcji aplikacje na pełnym ekranie. Ja tak miałem na przykład z Netflixem. Galaxy S dziesięć e kupiony w Europie ma na pokładzie ośmiordzeniowego ośmionanometrowego Exynosa dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia, rozpędzającego się dwoma szybszymi rdzeniami do dwóch i siedmiu dziesiątych gigaherca z grafiką Mali G siedemdziesiąt sześć, a wersja dostępna w Polsce ma sześć gigabajtów ramu, sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci i jest hybrydowym dual SIM-em, więc albo dwie karty SIM, albo SIM-ka i karta microSD. W benchmarkach smartfon radzi sobie znakomicie, jest w czołówce najszybszych obecnie sprzedawanych smartfonów. Zestaw podzespołów jest prawie taki sam jak w większych i droższych S dziesięć, minus mniej ramu. I nie ma niespodzianki w tym, że na co dzień zachowuje się dokładnie tak samo. S dziesięć e jest smartfonem szybkim, płynnym i bezproblemowym. Nie męczy się w zasadzie w żadnych scenariuszach, niegroźne mu są opasłe serwisy społecznościowe ani najnowocześniejsze gry. Jedynym objawem, do którego mogę się przyczepić, jest nagrzewanie się. Telefon nigdy nie bywa gorący, ale ciepły owszem, to się zdarza przy bardziej intensywnym użytkowaniu. W temacie oprogramowania S dziesięć E pracuje na Androidzie dziewięć Pie z poprawkami bezpieczeństwa z sierpnia, a aktualizacja do dziesiątki powinna pojawić się w najbliższych miesiącach. Ponoć beta jest już gotowa do rozesłania. Oczywiście jest też nakładka systemowa nazywająca się One U I. Dość szczegółowo opowiadałem o niej w teście S dziesięć, więc nie będę się powtarzał. Link do odpowiedniego momentu tamtego odcinka jest w rogu ekranu i w opisie. Dziś zauważę jedynie, że większe ikony jakoś tak lepiej prezentują się na mniejszym ekranie mniejszego telefonu. Choć i tak dla wygody zagęściłem siatkę skrótów na pulpitach głównych. I w ramach erraty wypada mi odnotować, że suwak jasności jednak może być dostępny po pojedynczym pociągnięciu. Trzeba kliknąć pseudostrzałeczkę obok niego i zaznaczyć opcję pokaż kontrolkę na wierzchu. Swoją drogą jakoś zabawnie to brzmi. Oraz możliwe jest zmniejszenie ikon włączników w panelu powiadomień. W trakcie testowania S dziesięć, jak jakiś noob szukałem tych opcji w ustawieniach zamiast w elementach interfejsu, których dotyczą. Całościowo zaś One U I to nie jest moja ulubiona nakładka systemowa, ale robi co ma robić, na przestrzeni lat mocno ją uproszczono i w niej posprzątano. I myślę, że mogę nazwać ją praktyczną i przejrzystą. A nieco heheszkowo doceniam, że Samsung w swoim sklepie Galaxy Apps udostępnia sporo tapet pozwalających kreatywnie zamaskować dziurę w ekranie. Część jest płatna, ale sporo jest darmowych, polecam więc tam zajrzeć. Podobnie jak pozostałe S dziesięć, S dziesięć E również ma głośniki stereo. Jeden w wąskiej szczelinie nad ekranem, drugi na dolnej krawędzi. Obu należą się pochwały za wysoką maksymalną głośność i całkiem niezłą barwę, choć bez niespodzianki symetrii nie ma. Ten na dole jest bardziej donośny. Jeśli chodzi o jakość dźwięku na słuchawkach, jest znakomita. Można ją sobie dopasować kilkoma opcjami, Na przykład Dolby Atmos z czterema profilami, wszystkie działają globalnie, ale nawet bez tego niskie tony dudnią jak powinny, a wysokie przyjemnie dźwięczą. Dokładnie tak jak we flagowcu powinno być. No i S dziesięć ma jeszcze jeden muzyczny atut, dedykowane gniazdo słuchawkowe. Niestety, jak widać po Notach dziesięć, także Samsung postanowił zrezygnować z tego ważnego dla wielu osób detalu. Tu można się jeszcze nim nacieszyć. Nie ma natomiast drugiego odchodzącego w zapomnienie galaktycznego bajeru, pulsometru. Ten ostał się już tylko w S dziesięć i S dziesięć plus. Jest rozpoznawanie twarzy, jest towarzysząca mu ładna animacja okręgu dookoła ekranowego otworu, jest możliwość ominięcia ekranu blokady, ale pamiętajcie, nie jest to najbezpieczniejsza metoda. Pod tym względem dużo lepiej zaufać czytnikowi linii papilarnych. Tak jak wspominałem wcześniej, znajdziecie go na prawym boku w przycisku włączania. Zawsze wtedy, gdy w jakimś telefonie znajduje się w tym miejscu. Podkreślam, że nie jest to moje ulubione położenie, niewygodne na przykład w uchwycie samochodowym, ale działa dobrze, jest bardzo celny, a cały proces wystarczająco szybki. Wystarczająco, bo animacja wybudzania telefonu próbuje nadążać za odczytem odcisku i nie zawsze idzie jej to najlepiej. W temacie aparatów, sześć miesięcy przed Apple w swoim tańszym flagowcu Samsung poszedł dokładnie tą samą drogą. Smartfon ma dwunastomegapikselowy moduł główny z podwójną mechaniczną przysłoną jeden pięć dwa cztery, autofokusem Dual Pixel i optyczną stabilizacją obrazu oraz szesnastomegapikselowy szeroki kąt. Dodatkowy aparat widzi sto dwadzieścia trzy stopnie, ma światło dwa dwa i stały fokus. Aplikację aparatu da się wywołać podwójnym kliknięciem klawisza blokowania. Sam interfejs ma zaś sporo funkcji. Oczywiście wiele odziedziczonych po poprzednikach, na przykład Bixby Vision, Emoji A R, filtry i optymalizator scenerii, czyli sztuczną inteligencję rozpoznającą scenę i poprawiającą saturację, kontrast i tak dalej. Mimo upływu czasu według mnie funkcja działa zbyt wolno, aby była przydatna podczas szybkiego pstrykania fot, ale jeśli macie sporo czasu i trzaskacie zdjęcia na leniwej wycieczce, jasne, można go włączyć i sprawdzić, jaki da efekt. Oczywiście jest też samowyzwalacz, Live Focus, czyli tryb portretowy z możliwością rozmywania tła i kilkoma wariantami, jak to rozmycie ma wyglądać, panorama, bardzo zwolnione tempo dziewięćset sześćdziesiąt klatek na sekundę w siedemset dwadzieścia p oraz tryb profesjonalny. Naprawdę świetny, rozbudowany ze wszystkimi przydatnymi opcjami, jest nawet peak focus oraz profile kolorów, ale dla zrównoważenia mega zachwytu współpracujący tylko z modułem głównym. A propos, do przełączania obiektywów służy bardzo czytelny przycisk z symbolami drzewek, a S dziesięć jakiś czas temu po premierze zyskały dedykowany tryb nocny, symulujący dłuższe naświetlanie z jednoczesnym stabilizowaniem ujęcia. Od początku miały też możliwość wykorzystywania aplikacji aparatu do robienia zdjęć i wrzucania ich bezpośrednio na Instagrama. Jeśli zaś chodzi o jakość fot, jest znakomicie. Po dłuższym namyśle i wielu godzinach wewnętrznych rozważań jestem gotów, żeby publicznie powiedzieć, zdjęcia z flagowych galaktyk Samsunga po prostu podobają mi się najbardziej. Dlaczego? Oczywiście doceniam takie rzeczy jak świetna ilość detali, znakomita rozpiętość tonalna i w zasadzie zero szumów, ale to wszystko jest spinane czymś dodatkowym, co nieco ciężej mi nazwać. Jakiś czas temu w recenzji S osiem powiedziałem ogólnie, że jest to plastyka. Gdybym miał to próbować rozebrać na czynniki pierwsze, to chodzi chyba o to, że zdjęcia są ciut jaśniejsze, o to, jak wygląda światło i jak przyjemnie ciepłe i nieco bardziej nasycone są kolory. Wszystko to nie jest też w mojej ocenie przesadzone. Z tym często problem miewają konkurenci z Chin i powiedziałbym, że jest gotowe do publikowania w mediach społecznościowych.
bez żadnego edytowania i dodawania filtrów. Z drugiej jednak strony zrozumiem, jeśli ktoś powie, że efekt końcowy jest nieco zbyt cukierkowy i zbyt ładniutki. Są osoby, które wolą bardziej naturalne odwzorowanie rzeczywistości na zdjęciach. Takiego dostarczają na przykład iPhony i Pixele. Z ciekawości, w rogu ekranu jest ankieta. Kliknijcie proszę na niej, co do Was przemawia bardziej. Szeroki kąt rejestruje mniej detali i czasami nieco inaczej radzi sobie z rozpiętością tonalną, ale generalnie zdjęcia z niego także wyglądają znakomicie. Jeśli beczkowate zniekształcenie kadru wynikające z dużego pola widzenia Wam przeszkadza, można w ustawieniach aparatu włączyć jego automatyczną korekcję. Na plus zaliczam także wyższą rozdzielczość, szesnaście megapikseli w cztery na trzy pozwala w razie potrzeby jakoś tam dociąć sobie kadr już po pstryknięciu foty. W nocy Galaxy S dziesięć e także nie zawodzi. Zdjęcia są jasne, jest sporo szczegółów, kolory nie są wyblakłe. Oczywiście jeśli mówimy o aparacie głównym. Dodatkowy, szerokokątny wypadnie w takich warunkach znacznie gorzej, więc zalecam sięgać po niego po zmroku, tylko jeśli fotografowana sceneria jest doświetlona i naprawdę jasna. Nieco rozczarowujący nadal jest dedykowany tryb nocny. On rzeczywiście rozjaśnia kadry i je co nieco wyostrza, ale mam wrażenie, że tożsame rozwiązania od Huawei czy Xiaomi dają lepsze efekty. Jeszcze jaśniejsze, lepiej wygrzebujące detale z cieni i prześwietleń. Spodziewam się więc, że Samsung będzie nad tym pracował w kolejnych modelach, ba, być może nawet wraz z aktualizacjami. Choć skoro nic wielkiego się w temacie nie zmieniło do tej pory, nie czekałbym na to w wielkim napięciu. Tak czy siak, możliwości aparatu są świetne i zupełnie szczerze, w naprawdę niewielkim stopniu podczas korzystania z S dziesięć e brakowało mi dwukrotnego zoomu. Trzykrotny i pięciokrotny moim zdaniem mają znacznie więcej sensu. Aparat na froncie ma dziesięć megapikseli, światło jeden dziewięć i co ważne, autofokus Dual Pixel, działający zresztą znakomicie. Podobnie jak w zwykłym S dziesięć, także tu można zrobić zdjęcia z szerszego powiedzmy kąta albo z zawężonym polem widzenia, wtedy selfiaki przycinane są do sześciu megapikseli. Efekty końcowe podobają mi się bardzo, bardzo. Foty są pełne detali, mają ładne kolory i znakomitą rozpiętość tonalną. Odcięcia tła w trybie portretowym wypadają bardzo celnie, całościowo należą się pochwały. Na koniec zostaje nam jeszcze wideo. S dziesięć e oczywiście radzi sobie z cztery K, także przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, można zapisywać je w H dwa sześć pięć i jest opcja rejestrowania filmów w H D R dziesięć plus. Na duży plus zaliczam świetną stabilizację obrazu, zarówno tę podstawową, jak i wzmocnioną, dostępną jako dodatkowa opcja szerokokątnego aparatu. Po jej włączeniu maksymalna dostępna rozdzielczość to Full H D, ale na klipach nie widać już nawet bujania wynikającego ze stawianych kroków. No a same filmy wyglądają równie dobrze co zdjęcia. Jeśli wykorzystacie S dziesięć e do nakręcenia wideo na wycieczce czy rodzinnej imprezie, smartfon Was nie zawiedzie. Galaxy S dziesięć e obsługuje L T E Advanced, ma Bluetooth pięć, ma N F C, nie ma klasycznego radia i oczywiście przez telefon da się rozmawiać, to jest bardzo przyjemne, nie zauważyłem z tym żadnych problemów podczas trwania testu. Niestety nie ma rzeczy idealnych. W S dziesięć e mało idealna jest bateria. trzy tysiące sto miliamperogodzin to nie jest jakoś bardzo, bardzo mało, ale najmniejsza S-Galaktyka ma apetyt na prąd i ja telefon ładowałem w zasadzie codziennie. Myślę, że jeśli ktoś używa telefonu mniej intensywnie niż youtuber recenzent, do półtora dnia dobije, ale to wszystko, na co model stać, bez fajerwerków. Ładowarka z zestawu jest piętnastowatowa, ładuje mniej więcej czterdzieści procent w pół godziny, czyli że też na pewno nie spektakularnie szybko. Na pocieszenie jest obsługa ładowania bezprzewodowego i także zwrotnego, PowerShare, czyli że S dziesięć e może ładować inne urządzenia.
Choć oczywiście na tym etapie rozwoju tej technologii wolno i tracąc przy tym po drodze duże ilości energii. Podsumowując, początkowa cena Samsunga Galaxy S dziesięć e wynosiła trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i w oficjalnej sprzedaży niestety uparcie się utrzymuje na tym poziomie. Natomiast jeśli poszperacie w sieci i jesteście w stanie zrezygnować co nieco z bezpieczeństwa swoich zakupów, to telefon da się wyhaczyć już nawet za tysiąc złotych mniej. I nie ukrywam, w tej cenie Galaxy S dziesięć e wydaje się być znakomitym wyborem. Telefon ma wszystko to, co powinien mieć flagowy smartfon w dwa tysiące dziewiętnastym roku, z kilkoma niewielkimi wyjątkami wprawdzie, ale ani jednego w trakcie trwania tego testu mi nie brakowało. Doskwierać może jedynie taka sobie bateria. Ale cóż, rzeczy pozbawione wad nie istnieją. Moje osobiste wrażenie po spędzeniu kilku miesięcy z Galaxy S dziesięć e jest takie, że to najlepsza z S dziesięć w tym roku i z całą pewnością, jeśli szukacie kompaktowego telefonu ze znakomitymi podzespołami i fenomenalnymi multimediami, Galaxy S dziesięć e mogę Wam gorąco polecić. Co Wy sądzicie o Samsungu Galaxy S dziesięć e? Czy telefon warto kupić za dwa tysiące trzysta złotych albo powiedzmy trzy tysiące trzysta złotych, czyli w jego oryginalnej cenie? Ciekaw jestem, jakie jest Wasze zdanie. Napiszcie proszę w komentarzach. Przypominam też, że ciągle jeszcze trwa konkurs, w którym można wygrać Motorola Moto One Vision i kilka innych, e, fajnych zestawów gadżetów. W związku z tym również zapraszam Was do odcinka, mm, w którym ten konkurs trwa. Link zostawiam Wam w opisie i w rogu ekranu. Możecie go teraz kliknąć pewnie gdzieś koło mnie. E, oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki. Oczywiście, jeśli ten Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, pytam czemu, dlaczego? Wystarczy kliknąć jeden przycisk. Trzymajcie się, cześć!